Cześć, nazywam się Dawid Król, na co dzień w B M W Premium Arena pracuję jako Product Genius. Dzisiaj zadam sobie bardzo ważne pytanie, czy w motoryzacji istnieje złoty środek? Mam na myśli pojazd dynamiczny i komfortowy, który dostarcza radość z jazdy podmiejskimi drogami oraz komfort na dłuższe wyjazdy rodzinne. Odpowiedź brzmi: tak, istnieje. B M W X trzy to absolutny bestseller w salonach B M W Premium Arena, a dzisiaj poznacie go o wiele lepiej. Zapraszam do oglądania. Model X trzy to kompleksowa odpowiedź dla wymagających klientów preferujących nadwozie typu S U V. Jak przystało na B M W, X trzy ma wiele do zaoferowania. Na początek kwestia napędu. Pod maskę X trzy może trafić klasyczna jednostka spalinowa, diesel lub benzyna w wariantach mocy od stu osiemdziesięciu czterech do pięciuset dziesięciu koni mechanicznych. Osoby ceniące innowacje i doskonałe osiągi postawią na nowoczesną hybrydę typu plug-in. Oczywiście każda z tych jednostek może być wyposażona w genialny napęd na cztery koła B M W X-Drive. Ośmiostopniowa automatyczna skrzynia biegów Steptronic odpowiada za błyskawiczną zmianę biegów. Zachęcam do odbycia jazdy testowej w jednym z salonów B M W Premium Arena, by przekonać się o tym osobiście. B M W kochamy nie tylko za jego osiągi, dlatego zajrzyjmy do środka. B M W Live Cockpit Plus z funkcją nawigacji, galwanizowane wykończenia elementów wnętrza, skórzana tapicerka oraz wiele funkcji i asystentów dbających o bezpieczeństwo Twojej pasażerów. Za kierownicą B M W X trzy poczujesz się wyjątkowo pod wieloma względami. pięćset pięćdziesiąt litrów pojemności bagażnika oraz wiele praktycznych rozwiązań, takie jak haczyki i podwójna podłoga, to funkcje B M W X trzy, które na pewno przydadzą się do wyjazdów poza miasto oraz na zakupy. Wszystkie te cechy sprawiają, że B M W X trzy to najchętniej wybierany wariant w naszych salonach. U nas w B M W Premium Arena posiadamy aktualnie siedemdziesiąt sześć sztuk gotowych do odbioru w różnych kolorach, w różnych wersjach wyposażenia oraz różnych wersjach silnikowych. Którego wybierasz? Promocyjne finansowanie B M W Comfort Lease sprawia, że nowe B M W X trzy możesz mieć już za tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt złotych netto miesięcznie. Zapraszam do naszych salonów B M W Premium Arena w Łodzi oraz w Kaliszu, gdzie przy aromatycznej kawie porozmawiamy na temat aktualnej oferty B M W X trzy. Do zobaczenia.
pięćset pięćdziesiąt litrów pojemności bagażnika. B M W kochamy nie tylko za jego osiągnięcia. Czekaj, no bo ja...
No to jest dobre na sam koniec.